Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Rise of the Tomb Raider. Ta seria jest kontynuacją Tomb Raidera z dwa tysiące trzynastego roku. Oczywiście nie musi się oglądać Tomb Raider dwa tysiące trzynaście, jeśli się ogląda tą serię, bo ona jest inna i ma inną fabułę, ale wiąże się jedno z drugim, więc fajnie by było pooglądać, ale wiem, że też nie każdy chce oglądać, nie każdy ma czas oglądać, też róż-, różne są osoby, nie? Więc wiecie, jak kto chce. Y, ja tutaj gram dość długo, dawno, jak widać. Y, już doszłam do tego miejsca. Pewnie niektórzy nie wiedzą nawet, o co chodzi, ale ci, co grali w tą grę, to wiedzą. To jest gdzieś więcej niż połowa w sumie gry. Dobrze, bez przedłużania dłuższego przechodzimy do nowej gry. Tak. E, bierzemy najłatwiejszy przy-, ten, e, poziom, bo nie jestem najlepsza w tym, bo gram drugi raz dopiero, więc wiecie, jakby coś szumiało, to to szumi, mm, takie chłodzenie w laptopie, żeby się po prostu nie wyłączył. Więc dobrze, bierzemy poszukiwacza przygód i lecimy z przygodą. <laughs>
Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkiego poznania, zapuszczać się w nieznane? Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się. Ale nie wszyscy. Są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy kształtują przyszłość całej ludzkości.
Nasza ekipa ma już dość. Nic nie przekona ich do zapuszczenia się w te góry.
Gdzieś tam jest zaginione miasto.
Przed nami niezła wspinaczka.
Nie poddam się.
Wiem.
Powinieneś tu zostać z ekipą.
Nie ma mowy. Jeszcze trochę. Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę.
Dzięki. Spójrz na to.
Wspaniale. Ale zsuwający się ze szczytów śnieg to zły znak.
I tutaj zaczyna się nasza przygoda. To jest taki, mm,
Szlak prowadzi na górę. Ze szczytu będziemy mieć świetny widok na dolinę.
Dobra, możemy trochę zwolnić?
wiecie, to jest taki jakby prolog gry.
Ten wiatr jest obłędny!
I on jest po prostu taki wprowadzenie po prostu o co chodzi, ale takie dalsze wprowadzenie będzie, jak to się skończy.
Nie możemy się zatrzymywać!
A jak się skończy, sami zobaczycie. W sensie ten prolog tej gry.
Hej, nawet jeśli nic tam nie znajdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
Wiem. Mam jednak co do tego dobre przeczucie.
Tutaj chodzimy po tych skałach, a tutaj mamy taką mapkę. To jest oznaczenie terytorium. Oczywiście gdzieś poszłam poza, bo nie byłabym chyba sobą, nie? A, tak tylko sobie żartuję jak coś. Tutaj jest jakaś nieznana lokalizacja, ale my tutaj nie będziemy, bo nas tutaj nie, nie da. E, tutaj mamy różne jakieś te monety i te inne, ale to, to zobaczycie po prostu później. Na razie jesteśmy na szczycie góry, takiej lokalizacji oczywiście. I co? Podążamy z naszym przyjacielem, nasz przyjaciel Lary Johna. On był w dwa tysiące, w części dwa tysiące trzynaście, ale ci, co nie grali,
O! Niech to!
Wszystko w porządku?
to nie wiedzą, albo nie oglądali.
Straciłam równowagę. Nic mi nie jest.
Jednak trzeba uważać. Bardzo tutaj mało brakowało i byśmy tu spadli. Ale jednak się udało nie spaść. Naprawdę piękna ta, piękna
Zejdę tam po ciebie!
Nie!
sceneria śnieżna, nie?
To zbyt niebezpieczne!
Nie uważacie?
Dam radę wspiąć się na górę!
Jesteś pewna?
Zostań tam!
Jednak trochę pamiętam sterowanie, nie jest ze mną tak źle, a gram gdzieś w marcu? Troszkę się przycięło, ale to jest to gra tak się przycięła, nie bójcie. Sterowanie jest podobne do dwa tysiące, Tomb Raider dwa tysiące trzynaście, ale w ten gram
Muszę przeskoczyć!
Tak, w porządku.
co najmniej rok temu, jak nie, nie dawniej.
Chwyć mnie za rękę. Mam cię. Niech cię, Laro. Przyprawisz mnie kiedyś o zawał. Nic ci nie jest?
Nie. Idziemy.
Jak widzicie, ekstremalna ta wspinaczka.
Chyba musimy przez nią przejść.
Eee, I po prostu musimy tutaj iść do tej jaskini. I zobaczymy, co tam będzie dalej.
<laughs> Nie jest źle. Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini. Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
Burza jest coraz bliżej. Mamy nie więcej niż dwie godziny.
To powinno wystarczyć. Jesteśmy już prawie na szczycie.
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Dobra. Zobaczymy, co tam jest. Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra. Teraz czeka nas wspinaczka.
Uważaj na spadający lód.
Dobra. Jesteś gotowy?
Do dzieła!
Dobrze, to skaczemy w takim razie. E, Jonah idzie za nami. Zaraz, bo musimy znaleźć miejsce, żeby skoczyć. E,
Wow! Pełno tu poluzowanych lodowych odłamków.
tutaj jest dość niebezpiecznie, nawet bardzo bym powiedziała.
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Uważaj!
I tutaj nie będę za dużo mówiła, bo muszę się
O niech to!
O mały włos!
skoncentrować na tym momencie, a on jest naprawdę ciężki. Pamiętam, jak za pierwszym razem się tutaj męczyłam i to bardzo długo. Ale gdzieś z pół godziny, jak nie dłużej. Zajął mi ten fragment. To było końcem tamtego roku, jak coś. W sensie, pierwszy raz grałam w Rise of the Tomb Raider. Wtedy.
O nie! Nie, nie, nie! Johna! Trzymaj się!
Niech to. Przylgnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Wow! Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę. Jeszcze trochę, Laro. Dasz radę.
Ups. Burza się zaczyna w grze. Robi się coraz gorzej i niebezpiecznie, powiem wam.
Johna! Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Lara! Cholera! Macie... Mam! Lara! Słyszysz mnie?
Tak!
Podciągnę cię! O kurwa!
Tam! O tam! Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Cholera! Dłużej cię nie utrzymam! No dalej, dalej! No dalej, Laro!
To jest naprawdę ciężko, powiem wam. Ale się z tym męczyłam za pierwszym razem.
Kurwa! Nie! Nie! Laro! Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Udało się. Pierwszy raz, bo za pierwszym razem to ja normalnie tutaj tak się męczyłam, że sobie nie zdajecie sprawy.
Wspinaj się! Wspinaj się!
Być może zdajecie, ale tak po prostu mówię.
Cholera jasna! Rusz się!
Ale jazda.
Zawróć, Johna! Znajdź schronienie!
Powiem wam, tutaj to jest naprawdę ostra jazda. Naprawdę. Musimy biegnąć, bo ta lawina nas zaraz zepchnie. Byle tylko się na to nie nadziać. A ten samolot, mówię wam. Zginęłam, ale i tak nie jest źle. Za pierwszym razem naprawdę było gorzej, powiem wam. Uda się w końcu. To, to się dość długo ładuje. Ale doczekamy się, nie martwcie się.
Myślałam, że spadnie w ostatnim momencie, ale się jednak udało. Tutaj jest nadal jazda, więc tu ja już nie steruję.
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy. Starzejemy się, marniejemy, umieramy. Ale co po nas zostaje? Kości? Proch? A co z duszą? Czy wznosi się ponad naszą doczesność? Wierzę, że tak. Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym. Kluczem do życia wiecznego. Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem. Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca. Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości. Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę. Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
Lara! To ja!
Anna! O mój Boże! Przepraszam. Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą. Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda i mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie! To szaleństwo! Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy. Bzdury. Nie idź w jego ślady. Wiesz, gdzie cię to zaprowadzi.
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka Ano.
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz?
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera! Co ty? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera! O nie, nie, nie! Szlak!
Nie, nie, nie. Nie ma odwrotu. To musi tu być.
I tutaj zakończę pierwszy odcinek z tej serii. Myślę, że wam się spodoba. Spodobał ten odcinek i ogólnie zaciekawiła was ta seria. E, jeśli wam się spodobało, dajcie znać w komentarzach. Lajkujcie, subskrybujcie, jeśli tego nie zrobiliście. Oczywiście, gdy wam się spodoba i chcecie oglądać mnie dłużej. Oczywiście możecie też zostawić dzwoneczek, będzie mi niezwykle miło, jeśli oczywiście nie subskrybujecie i nie macie dzwoneczka. Więc to tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii i z moich innych serii. Więc co? Na razie i cześć!